Powiedziałam, że wracam ze zgrupowania, rezygnuję z Mistrzostw Europy, że już po prostu mam tego dosyć, bo <laughs> ile można dostawać po tyłku? Ojeju. <laughs> Hala dla mnie była rewelacyjna, zresztą przygotowania do tego sezonu szły zaskakująco dobrze. Nie miałam żadnych luk treningowych. Będąc na obozie w Belek po prostu wszystko szło idealnie. Być może zbyt idealnie. Robiłam tam czasy, których nie wykręcałam przez całą swoją jakby karierę sportową, więc miałam bardzo wysokie oczekiwania względem tego sezonu. Jednak po sezonie, no, po obozie przypamiętała się jedna kontuzja, druga choroba. No i tych luk treningowych było coraz więcej, coraz więcej. I taki jest tego rezultat. Nie żałuję tego, że wystartowałam chociażby tutaj po Chorzowie. Pierwszą wiadomość, jaką wysłałam do trenera, to powiedziałam, że wracam ze zgrupowania, rezygnuję z Mistrzostw Europy, że już po prostu mam tego dosyć, bo <laughs> ile można dostawać po tyłku? Ojeju. <laughs> To jest coś, z czego powinnam być tam może minimalnie gdzieś dumna. Przede mną parę dni resetu, dopingowania dziewczynom i mam nadzieję, że po raz ostatni w tym sezonie uda się jeszcze zmobilizować i powalczyć w sztafecie. Ja w tą drużynę wierzyłam podczas Mistrzostw Świata. Mówiłam, że wszystkie są w dobrych dyspozycjach, może nie fantastycznych, ale w dobrych, że to był wypadek przy pracy. I myślę, że Iga, jak i pozostałe dziewczyny udowodniły to i będziemy walczyły najpierw w eliminacjach, a później o obronę tytułu.